Dzień dobry, cześć i czołem, witam się z Wami w kolejnym odcinku na moim kanale i kolejnym dniu z jedzenia. Dzisiaj trochę nietypowo, bo szczerze mówiąc zapomniałam rano, że miałam nagrywać taki odcinek, a byłam na pysznym śniadanku na mieście, więc przynajmniej pokażę Wam, co zjadłam. Byłam na mieście nie sama, bo byłam z dziewczynami z Cinnamons, nie wiem, czy je znacie z Instagrama, ale dziewczyny są przemiłe i przekochane, więc postanowiłam się z nimi spotkać i tak przy okazji napisały, czy chciałabym pójść dzisiaj na śniadanko, więc oczywiście śniadanie z super osobami i to jeszcze w day, no nie mogłam powiedzieć nie, więc tutaj pokażę Wam przebitkę, co nagrałam chociaż na Insta Stories i co jadłam. To była przepyszna pajda ze szparagami, z wegańskim majonezem, z taką posypką chrupiącą z migdałów, z zieleninką. No bajka. Jeszcze dziewczyny dały mi do, od siebie spróbować trochę chałki takiej z kardamonem, z miodem, z lebnechem, truskawkami, pistacjami. Brzmi to tak samo dobrze, jak smakowało, naprawdę. Jeśli kiedykolwiek będziecie w okolicy Bielan, to śniadanka w Deju, teraz są przez wakacje, z tego co wiem, w niedzielę i w soboty, albo tylko w niedzielę. Trzeba. Kolejka jest mega, więc polecam przyjść trochę wcześniej, żeby móc się załapać na dobry stoliczek, ale generalnie bardzo szybko wydają jedzonko, można sobie posiedzieć przyjemnie, jak jest ciepło, na dworku i zjeść coś pysznego. Oczywiście musiałam też zrobić zakupy, więc zaraz Wam pokażę, co kupiłam w Deju, bo nie da się pójść do Deja po, po prostu po samo jedzenie i nie przynieść tego jedzenia więcej do domu. Już Wam pokazuję. Wyjście do Deja nie obyłoby się bez croissantów. Ja tak, wróciłam dopiero z wakacji, tak, powinnam trochę zmienić swoją dietę, ale nie mogłam wyjść z Deja bez croissantów. O mój Boże, jak to pachnie. W sumie to totalnie tego nie przemyślałam, bo jestem totalnie full, a to jest ogromne, w sensie to jest wielkość mojej dłoni, a to jest pain au chocolat. Jakby, what? To jest pain au chocolat, uwaga, z rabarbarem i z bloczkiem czekoladowym. What? Do tego jest jakiś lukier, który pachnie lawendą. No brzmi i wygląda jak zawsze złoto. No i to, to jest mój ulubiony croissant z Deja. Prawie nigdy go nie ma, jak przychodzę wieczorem, więc jak byłam rano, od razu go złapałam. To jest pistacja z jeżyną. Na pewno się podzielę z Mateuszem, bo sama no dzisiaj tego nie dam rady, a one są jednak najpyszniejsze na świeżo. No zobaczcie tylko na te warstwy. Najlepsza piekarnia na Bielanach i jeśli nie w Warszawie. Wzięłam też oczywiście chlebek przed żytni, bo ten ich na zakwasie, no to jest mistrzostwo samo w sobie. Jest to drogi chleb, jak to wszystkie chleby rzemieślnicze, ale uważam, że czasami e, you gotta spoil yourself po prostu i jeśli chcesz wydać sobie na dobry chlebek, to sobie wydaj na dobry chlebek.
Tym bardziej, że to jest chleb na zakwasie i to jest taki chleb, po którym nie czuje się człowiek ciężko, bo on już jest na zakwasie wstępnie przetrawiony i naprawdę po jedzeniu chleba we Włoszech, teraz jak byliśmy, który był po prostu jak watą papierową napompowaną, mam ochotę na dobry chleb po prostu. Jak już mam jeść chleb, a lubię chleb, to wolę zjeść coś dobrego. Pewnie połowę sobie zamrożę, tylko trochę lepiej niż to zrobiłam ostatnio, bo ostatnio zawinęłam go tylko w papier i wrzuciłam do e, zamrażarki, a to trzeba zawinąć jeszcze w jakąś folię, bo już teraz uczę się na błędach i będę miała pyszniutki chlebek, kiedy tylko będę chciała. Także to są moje zakupy z Deja. Śniadanko było pyszne. Brakuje mi teraz tylko mrożonej kawy, bo jest okropnie gorąco. Teraz czas na mrożoną kawę. Let's go. Zapomniałam jeszcze! Przecież ja tam jeszcze nie tylko jadłam przecież śniadanie. Od razu chwilę sobie posiedziałyśmy i w Deju teraz mają też lody. Ale to nie są byle jakie lody, bo mają wegańskie lody. To były lody o smaku giandui, czyli takie z orzechem laskowym i z czekoladką. O mój Boże! To smakowało jak taka Nutella w formie lodowego loda włoskiego. To nie są takie lody, wiecie, gałkowane, tylko z takiej maszyny wyciskanej. Eee, I one były z polewą czekoladową, z truskawkami i z mini croissantami. No ja myślałam, że się popłaczę tam po prostu. Kto to wymyślił? To była najbardziej urocza rzecz, jaką jadłam od po prostu bardzo dawna. I podziwiam ich, że chce im się rolować takie, takie tiny babies croissanty. No jakby miały po prostu duży croissant, miał dziecko. Coś wspaniałego, mega polecam. Jeśli będziecie w okolicach Bielań, to choćby na loda, wpadnijcie do Deja. Nie będziecie tego żałować. Tym bardziej, że są wegańskie. Ani brzuszek, ani świat nie będzie żałował. Okej, trochę posiedziałam przy kompie, popracowałam i już mi się lekko oczy zamykają, więc to jest chyba moment, żeby zrobić obiad i zrobić sobie jakąś przerwę. Generalnie dzisiaj czeka mnie bardzo dużo pracy na komputerze, ale to wiadomo, po wakacjach trzeba się odgrzebać z maili i z pracy. Przechodząc do obiadu, robimy dzisiaj po prostu makaron. Najprostszy na świecie makaron. A najprostszy na świecie dlatego, że mamy naszego przyjaciela Lidla, który sponsoruje cały ten posiłek. <laughs> Będzie to po prostu taki makaron tricolore, który kupiłam właśnie na tygodniu włoskim. Tak samo ulubiona passata, Tofu wędzone i warzywa na patelnię, bo szczerze po wakacjach jeszcze nie udało nam się kupić świeżych żadnych, bo byliśmy w sklepie bardzo późno i po prostu to jedyne co mamy, więc używam mrożonek, ale też tak będzie dużo szybciej, więc let's go. Okej, to by było chyba na tyle z mojego krojenia. Po wyjeździe do Włoch zakochałam się generalnie w oliwkach z suszonymi pomidorami i teraz wyjadałam te suszone pomidory po prostu z tych oliwek na chlebie i mam ochotę dodawać je do wszystkiego, więc dzisiaj wlatują do makaronu plus robią jako moje źródło tłuszczy, bo one są, wiecie, w tej zalewie olejowej. Więc wrzucam to wszystko na patelnię i po prostu czekam, aż się zrobi. Tak proste, tak dobre, lecimy dalej.
Mam wrażenie, że ten makaron nie wymaga żadnych wyjaśnień, ale w każdym razie jakby ktoś potrzebował, wystarczy po prostu ugotować makaron, wrzucić na patelnię tofu, warzywa mrożone oraz na przykład pomidory suszone. Ja tutaj w międzyczasie jeszcze sobie pokroiłam pietruszkę, to wszystko zalałam passatą, dodałam jakieś przyprawy, troszkę smaczku z octu balsamicznego, pieprzu, soli, trochę chili, bo ja lubię spicy, i odrobina erytrytolu, bo wszystkie sosy pomidorowe wymagają odrobiny słodyczy. Do tego dodałam płatki drożdżowe i trochę więcej tofu, bo wyszło mi tego sosu bardzo dużo, więc stwierdziłam, że zrobię na kilka posiłków. No i proszę bardzo, oto nasz makaron jest gotowy. Tak naprawdę wszystko zajmuje tyle, ile gotują się nasze warzywa i makaron, czyli około piętnastu minut. To wszystko połączyłam ze świeżą pietruszką, świeżą sałatą i tutaj jest wersja oczywiście dla Mateusza i dla mnie, bo jak ja gotuję, to gotuję zazwyczaj już dla nas dwojga, jeśli mam taki dzień, że nie liczę za bardzo kalorii. Jemu posypałam parmezanem, sobie płatkami drożdżowymi.
I tak oto obiad w jakieś piętnaście dwadzieścia minut gotowy. Pychotka dla dwojga i jeszcze jest na później. Więcej zieleniny. Tęskniłam za warzywkami tak bardzo, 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 bardzo. Dobra, zrobię Wam szybki taste test i uciekam do jedzenia do kompa, więc nic dodać, nic ująć. Byliśmy na chwilę na spacerze i totalnie zamarzyły mi się lody, więc mimo tego, że dzisiaj raz jadłam, to stwierdziłam, że muszę znaleźć jakąś inną alternatywę, żeby zaspokoić tą potrzebę, więc robię moje proteinowe, bananowe lody. Dzisiaj z dodatkiem truskawek, ale chyba ostatnio też jak Wam pokazywałam je, jak sobie robiłam na kolację, to też były z dodatkiem truskawek. To jest bardzo proste. Po prostu zamrożone banany, truskawki albo mrożone, albo świeże. Do tego zaraz dorzucę białko, blendujemy. Bez wody najlepiej, wtedy jest najlepsza konsystencja, bo te zamrożone banany dają taką konsystencję idealnie lodową. Dorzuciłam troszkę tego białeczka i blendujemy. Okej, trochę dałam za dużo truskawek i jest troszkę za rzadkie, ale jak widzicie, to jest taka konsystencja soft serve, czyli takich lodów bardziej włoskich, lekko roztopionych, niczym McFlurry, ale i tak jest pychota.
Mm. Niczym chmurka. Oj, przede wszystkim są zimne, tak. Dodałam jeszcze trochę składnika X, czyli więcej truskawek mrożonych plus gumę guar. I teraz to jest taka konsystencja, jakbyście wzięli prosto lody z włoskiej maszyny. Cudo, cudo. To się nazywa solidna porcja lodów. Polecam.
Upgrade. Kawałek pain au chocolat. Bo czemu nie? Dzisiaj jadłam lody z małymi croissantami, to teraz zjem proteinowe lody z kawałkiem francuskiego złota. Mniam.
Mm. Jem i uciekam dalej do nauki.
Tak, wiem, miałam się dzisiaj uczyć i pracować tylko i wyłącznie, a byłam rano na śniadaniu, potem na spacerze i na gotowankach. E, a teraz idę na siłownię, ale jest dwudziesta trzydzieści i po prostu chcę zrobić trening. To będzie mój trzeci trening w tym tygodniu, także perfekto. No dobra, może jednak nie perfekto, bo wolałabym zrobić cztery treningi w tygodniu jak zwykle, ale byłam w Toskanii, więc nie będę narzekać. Sam fakt, że mogę zrobić trzy, to już jest super. Dzisiaj stwierdziłam, że zabiorę Was w sumie ze sobą na trening i pokażę Wam swoje ulubione ćwiczenia na pośladki. Pamiętajcie, żeby przed każdym treningiem jednak trochę się najpierw rozgrzać. Ja zawsze robię jakiś dynamiczny stretching, trochę aktywacji, aktywacji mięśni brzucha i dopiero potem zabieram się za jakiekolwiek ciężary, bo uwierzcie mi, że Wasze stawy i Wasze mięśnie nie będą wiecznie w dobrej kondycji, jeśli tylko będziecie trenować, a zapomniecie o tym, żeby je rozciągać i rozgrzewać przed treningiem. Pierwszym ćwiczeniem u mnie po prostu must do, jeśli chodzi o trening pośladków, jest to hip thrust. Zawsze zaczynam od trochę mniejszego ciężaru w ramach aktywacji i dopiero potem wchodzą serie główne. W seriach głównych naprawdę nie bójcie się dokładać ciężaru. Uwierzcie mi, szczególnie kobietki, nasze biodra są dużo silniejsze niż nam się wydaje, nasze pośladki są dużo silniejsze niż nam się wydaje. Ja tutaj mam zarzucone sto kilogramów, a mam metr sześćdziesiąt, więc naprawdę powolutku do przodu, nie bójcie się tych ciężarów. Kolejnym ćwiczeniem były box step-ups. To jest bardzo przyspieszony filmik, ale za chwilę pokażę Wam, jakie powinno być dokładnie tempo. Tutaj naprawdę to właśnie ten moment opuszczania się do dołu na stepie będzie robił Wam całą robotę. Im wolniej, tak jak tu widzicie na filmiku, tym lepiej. Musicie wtedy dużo więcej mięśni zaangażować do stabilizacji, ale także do samego uniesienia się do góry i do zapracowania w pośladkiem w fazie ekscentrycznej ruchu, czyli tej właśnie fazie opuszczania. Uwierzcie mi, tempo tu ma kluczowe znaczenie. Nie ciężar, nie prędkość, ale właśnie tempo i kontrola ruchu. To jest wasze clue do sukcesu.
Ćwiczenie numer trzy, które też jest dla mnie takim obowiązkowym, jeśli chodzi o ćwiczenia na pośladki i dwugłowe, jest to R D L, czyli rumuński martwy ciąg. Tutaj ponownie ruch ekscentryczny jest dla nas najważniejszy, czyli to powolne opuszczanie sztangi do wysokości mniej więcej połowy łydki, trochę nawet wyżej. Nie chodzi o to, żeby schodzić jak najniżej, tylko żeby na tyle czuć ten cały ruch w tylnej taśmie i w pośladkach i w dwugłowych, żeby to ruch z biodra wykonywał uniesienie sztangi do góry, a nie ruch z pleców, czyli poprzez napięcie pośladków i napięcie mięśni dwugłowych uda wykonujemy ruch i unosimy sztangę do góry, nie z pleców. Kolejnym ćwiczeniem jest goblet squat z pauzą na dole. Jest to jedno z moich ulubionych ćwiczeń, jeśli chodzi o wariacje przysiadu. Dużo lepiej mam wrażenie, że kontroluję e, wtedy mięśnie brzucha, mięśnie pośladków, nogi. Generalnie całe ćwiczenie jest dla mnie dużo bardziej stabilne i komfortowe. Nie jest to ćwiczenie do progresowania wielce siłowo, ale bardzo fajnie do złapania takiego dobrego czucia mięśniowego. Jak widzicie znowu ten moment ekscentrycznego opuszczania do dołu się jest powolny, do tego dodaję sekundowe, dosłownie na chwilkę zatrzymanie na dole, żeby jeszcze mocniej skupić się na tym, żeby wyjść do góry, angażując mięśnie pośladków, nóg i brzucha, tak żeby to ćwiczenie było jak najbardziej bezpieczne i efektowne. Ostatnie ćwiczenie, jakie udało mi się zrobić, zanim zamknęli mi siłownię, to było odwodzenie nóg na maszynie, siedząc. Oczywiście w dwóch wariancjach, bo tak lubię najbardziej. Jedna była z pochyleniem do przodu, druga z pochyleniem do tyłu, ponieważ wtedy czuję zupełnie różne części mięśnia zaangażowane, oczywiście mięśnia pośladkowego. Ja byłam totalnie dead po tym treningu, totalnie dead.
Dead.
A to wszystko idealnie w godzinkę. Pięknie.
Do domku i spać. Ale najpierw powinnam chyba coś zjeść.
Tak jak powiedziałam, tak też zrobiłam, ale nie chciało mi się już gotować zupełnie, więc po prostu zjadłam resztkę makaronu z maseczką na twarzy, prosto z patelni. No bo czemu nie? Bądźmy realistami, każdy z nas ma takie dni, gdzie nawet nie chce nam się brudzić talerza. I to był właśnie jeden z takich dni, także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i co? Do następnego. Hejka!